Witam, z tej strony Gregor, witam was ponownie na Cytadeli Gregora, gdzie dzisiaj będziemy kontynuowali naszą przygodę w King Arthur The Knight's Tale, gdzie nasi rycerze Okrągłego Stołu będą wracali do Whispering Cove, żeby zbadać powrót czegoś, czego jeszcze nie wiemy, co powróciło, ale prawdopodobnie jakieś mroczne moce za tym stoją. Jakie dokładnie, przekonacie się już za chwilę, a ja zapraszam was do oglądania oraz dołączenia do naszej Cytadeli Gregora, serweru discordowego. Link jest w opisie, a już nie przedłużam. Zapraszam do oglądania.
Strange rumors surround the bogs about murderous ghosts and strange lights, and a knight who is neither alive nor dead. In other words, it could be an average swamp in Avalon. But this feels like something I need to investigate, since I've heard that for some reason, the swamp also attracted the interest of Sir Balin the Savage.
Czyli Sir Balin dalej tam jest, więc wyślijmy też jego brata Sir Balana, co może pójść nie tak. Bo ci, którzy nie wiedzą, Sir Balin to był tutaj rycerz, którego mogliśmy zwerbować, ale ostatecznie go odrzuciliśmy na rzecz jego praworządnego brata starej wiary. A Sir Balin był jednak katolikiem i tyranem tam. Co zauważyłem, że większość obecnie <laughs> katolików, których tutaj spotykamy, to są tyrani.
I remember this place, a sacred graveyard for the heroes of the Dawn Ages.
Ale no, większość, ale nie wszyscy.
There is terrifying power in those old bones in the earth. What are these fools meddling with again?
Co się tu dzieje? Nie wiem, ale miejmy nadzieję, że nasi rycerze sobie poradzą.
Please, can you help me? I don't want to die here.
Okej, ale jak coś w ogóle się znalazłeś, strażniku?
We heard that Sir Twellin was seen wandering the swamp. We wanted to take a look.
O nie, Sir Tewelin? Przecież go już ubiliśmy raz.
We were looking for him for a while. That was the order. But we didn't find anything. Until now.
A gdzie są twoi towarzysze?
There was only the two of us. I escorted Friar Brian here.
Okej, czyli tylko ochraniałeś Monka?
Honestly, by that time we didn't expect to find anything. You know, with Sir Twellin being dead and all.
Mnicha? Okej. To nie była bardzo mądra decyzja.
We were idiots. This bloody place looked silent. And then it was swarming with the living dead. They surrounded us.
Okej, a gdzie jest on?
I tried to hold up the dead, and Friar fled the ruins of the old castle.
Gdzie jest ten mnich? Więc spróbujmy to sprawdźmy.
The Friar is a wise man. He knows a lot about these monsters. But you'll need to find him soon. I fear that he will not survive on his own for long.
Najpierw zajmiemy się twoimi ranami. Nie pozwolimy ci te tak umrzeć.
No. Teraz uciekaj, a my idziemy zbadać tą sprawę.
I was...
Ale poradzimy sobie, to tylko, tylko kilku nieumarłych. Co może w końcu pójść nie tak.
The Lord is my witness.
Mamy w końcu trzech rycerzy i jedną panią od łuku, tak naprawdę. Dobra, ty już podejdź tutaj. Jednego kusznika mniej. Cię poślemy też troszeczkę do przodu, Sir Balinie. Sir Balanie, sorry. Dobra, i tutaj możemy kogoś postrzelić? Nie możemy nikogo postrzelić za bardzo. A nie, możemy. Więc tego podpalmy szkieleta.
Defend yourself.
I niestety trup nie płonie. Trochę szkoda. Mogłoby się to przydać. Dobra, Sir Balan troszeczkę tam wytrzyma przez chwilę z tą grupką nieumarłych, a przynajmniej taką mam nadzieję. Dobra, wytrzymaj mi tam. Ty już podejdź tutaj.
Lord guides my hand.
Dobra, jed-, jednego nieumarłego mniej, została jeszcze ta dwójka.
I could take a few more.
I musimy ich zniszczyć zanim, tak jak widzicie, powstaną, bo mogą powstać, jeżeli ich szybko nie pokonamy.
Your orders?
The strike is over.
Ale pokonaliśmy ich wszystkich, więc już nie wstaną z grobu. A przynajmniej na razie nie wstaną. Niestety trochę Sir Balin oberwał, ale
Who is going to need this?
później się zajmiemy jego ranami. O wiele później. Przede wszystkim dlatego, że musimy znaleźć ognisko i musimy się przebić przez następną grupę nieumarłych, a nie opłaca nam się co chwila leczyć.
I still remember my death. It was a trial by the Lord, no doubt.
Gdzie już, jak widzimy, znaleźliśmy naszego mnicha.
Bless the Lord! He heard my prayers and brought you here in time. The Lost Ones are preparing an attack.
Nieumarli nadchodzą?
Ready your arms!
Trzeba będzie zatem ich pokonać. Oho, nadchodzą. Plus na szczęście Sir Balin ma... Raczej Sir Balan, przepraszam. Sir Balan na szczęście ma od nas regenerację, więc wystarczy, że po prostu się utrzyma. Dobra, Sir Kay niech podejdzie tutaj i już się przygotuje na nadchodzących wrogów. Dobra, ten już nie będzie zagrożeniem. Ale coś czuję, że musimy jeszcze się przygotować na ataki z boku, dokładnie. Niech Sir Balan zajmie się już tym nie, zombiakiem, który nadchodzi.
For Avalon.
I zostanie tutaj.
A ty, Sir Lanawalu, zaczekaj, aż tutaj podejdą. Oho, więcej tych nieumarłych. No w sumie jeszcze jest napisane, że jeszcze będą... Jeszcze teraz wchodzi druga fala, i a będzie jeszcze jedna.
Onward!
Wszystko się rzuciło na Sir Lanavala praktycznie. <laughs> Ale poradzi sobie. To wytrzymały skurczybyk. Plus może zawsze zrobić to. Jeden cios, de facto trzy trupy. Dobra. My nie, za my nie jesteśmy pewnie go w stanie zatruć, ale... Tak jak myślałem, no nie zatrujemy nieumarłego.
Come with the fireness.
Trochę to byłoby dziwne, <laughs> jeżeli by się to udało.
Your orders?
Ale jak widać... Warto było spróbować. Może by się okazało, tak jak w niektórych miejscach, że się da jednak zatruć nieumarłego.
Your Highness?
Ale nadchodzi trzecia fala. I ta trzecia fala może być już troszeczkę bardziej niebezpieczna. Bo już widzę, że tutaj nie dość, że łupieżcy wychodzą, to jeszcze wyszedł ten strażnik nieumarłych, co im daje tarczę. I to już może sprawiać problem. Dobra, Sir Lanawalu, pozbądź się na wszelki wypadek tego koleżki.
Feel the pain.
Już jeden łupieżca leży.
I fight for honor.
I teraz zaczekaj tutaj.
Sinners shall bleed. Defend yourself.
To powinno troszeczkę jej pomóc. Ale i tak trochę oberwie. Ała. No ładnie obrywamy, będziemy musieli znaleźć jakieś ognisko i to szybko. Dobra, ty już leżysz.
Blessings.
Ty też już leżysz.
At your
Serio, już myślałem, że zginie od tego ognia.
This is where I perish.
Ale z tego co widzę, no nasza lady będzie musiała nas troszeczkę poleżeć później i odpocząć, jak już wrócimy do Camelot.
I serve the Lord.
Praise the Lord! He didn't abandon me in my darkest hour.
Możesz nam zatem pomóc, musimy znaleźć Sir Tewelina.
You should be careful. Sir Tewelyn is dabbling in the arcane arts. His soul is just as rotten as his mortal shell.
Tyle to już wiemy, że on jest splugawiony, dlatego chcemy go zatrzymać.
This swamp used to be a sacred glade of the old faith. You can still find here the idols of the pagan gods, oozing magic.
Ale podejrzewam, że teraz Sir Twellin wykorzystuje tych starych bożków.
Yes, he is trying to raise the fallen warriors from the dead.
I dlaczego by tego chciał? Prawdopodobnie będzie chciał próbować odebrać Camelot.
I have no idea. I can only tell you where you can find him. I saw him, but he was lost in a ritual. That's how I could escape. Those statues gave him power.
A gdzie są ci, te, ci bożkowie?
You can go straight to battle with him, but I'd recommend destroying those idols first.
A dołączysz do nas? Przydałaby mi się twoja pomoc.
That's the least I can do.
Okej, to chodźmy. I poszukajmy od razu ogniska, ale podejrzewam, że jesteśmy w stanie pokonać Sir Twenelala.
This swamp is a wonderful and also horrifying place. I am fascinated by the Lost Ones, and here I could study them thoroughly, if they weren't trying to kill me.
Li... O! Leczenie, dobra. Chodź tu. No. I to mi się podoba. Troszeczkę uzdrowiliśmy i chyba tu jest obok ognisko? Doskonale, tu jeszcze jest ognisko. A, spróbujmy. Ci nie umarli, może pilnują skrzyni, ale przynajmniej będziemy mieli już tą skrzynię. Ała! Ała! Ta nasza lady znów wpada w kłopoty.
Blessings.
Dobra, zdejmijmy najpierw zombiaka z niej.
Your orders?
Ty już wykonałeś swoją turę. Sirena Walana Bogosław.
I'm here to serve.
I ty już zaczekasz tutaj, aż wstanie. Ty podejdź tutaj i zaczekaj, aż wróg podejdzie. Zdejmij tego kusznika od razu. Ty idź już tutaj.
I fight for honor. You will make it, don't you worry.
Ała! Dobra, jakoś jeszcze sobie radzimy tutaj.
The Lord is my witness.
Ale rozwalmy tego kusznika, zanim będzie sprawiał więcej kłopotów.
A tu koleżkę podpaliliśmy, niestety nie.
Your Highness.
Ale tutaj powinni już sobie poradzić z tym zaginionym rycerzem. Dobra, udało się. I teraz chodźmy od razu załatwić tego Sir Tenewala, zanim robi więcej szkód.
Did you know that in the Bleeding Heart Monastery, we are trying to learn all we can about the Lost Ones? They are fascinating creatures. They defy everything we know about this magical island.
Let's kneel down and pray.
Dobra, mamy tu jeszcze jedno ognisko.
My soul is at peace.
Wykorzystajmy je.
By God!
I spróbujmy naszych szans z Sir Tenewalem.
A holy place.
Co może pójść nie tak? No i jest zdrajca.
Did you all really think that banishing me from Camelot would work?
Szczerze? Mieliśmy nadzieję, że już nie będziemy musieli oglądać twojej gęby.
You are all weaklings and cowards. You don't know what it takes to rule this land.
Zatem nas oświeć. Nie, święte rytuały? Krwawa magia?
You lot did me a favor. You opened my eyes. If I want to take back Camelot, I need to embrace what I am.
Tylko wiesz, jaki jest problem? Nie odzyskasz Camelotu, bo my cię załatwimy. Bo na razie jesteś po prostu chodzącym truchłem, który myśli o tronie.
I must become one with the darkness, like the Knight of Midnight. But he is unnatural, mad, an abomination. To hell with him. I will raise an army of the lost and rule as a good king.
Szczerze wątpię. Więc cię zarąbmy i sami załatwimy później jeszcze rycerza północy. A zaczniemy od tego, że się upewnimy, że ty zginiesz. Dobra, ten mnich troszeczkę powinien tutaj przytankować, żeby ochronić tą naszą lady, że znów nie wpadła w kłopoty, ale ona równie dobrze w każdej chwili może wpaść w kłopoty, więc musimy to troszeczkę inaczej rozegrać.
Your orders?
You are still standing.
Najważniejsze, że Sir Tenewal już nie ma pancerza dzięki Sir Kayowi i jego uderzeniu. Ale ta grupa nieumarłych zaczyna mnie niepokoić, ich ilość. Ale jesteśmy rycerzami Camelotu, damy radę. Nawet jeżeli z nami nie ma Sir Mordreda.
Onwards.
Dobra. Spróbujmy zdjąć tych kuszników.
For the Lord Almighty.
Nie do końca to jeszcze wyszło, ale jesteśmy blisko. Załatwmy już tego commonera. Bij tak długo, aż zdejmiesz ten pancerz z niego.
Your Highness?
O, ty masz w sumie jeszcze akcję. Dobra, Sir Lanavalu.
Awaiting your command.
Miejmy nadzieję, że dobrze teraz uderzysz. I w sumie nie poszło ci aż tak źle. Jeden Lost Knight pokonany. Jeszcze musimy tych commonerów tutaj wszystkich wybić. O nie! O nie! Dobra. Tanawala musimy jeszcze szybciej zatem pokonać.
How am I alive?
Bo będzie sprawiał jeszcze większe kłopoty.
Shake it off.
Dobra, już leży. Chociaż tyle. Nie będzie nam już wskrzeszał oszust nieumarłych.
For the Lord Almighty.
I fight for honor.
Ale tu się przyda Sir Lanavalowi mała pomoc. Dobra, masz leczenie, to powinno trochę pomóc. Dobra, ty już nic nie jesteś w stanie zrobić, więc kończymy turę.
I am ready.
Stay alive, just a little longer.
Dobra, Sir Lanavalu, trzymaj mi się tam. Wierzymy w twoje zdolności, że dasz radę tam przeżyć.
Dobra, Lost Knight jest tutaj już pokonany.
The Lord is my witness.
Tu jest, jesteś podpalony, więc za chwilę powinieneś móc zginąć.
Defend yourself.
A przynajmniej mam taką nadzieję.
I'm here to serve.
Przynajmniej nie masz głębokich ran, tak jak nasza lady.
At your service, my lord.
Bo jakbyś to jeszcze miał, no to byłoby o wiele ciężej dla nas. A mnicha niech sobie biją. On i tak jest tylko dodatkiem tymczasowym.
Sinners shall bleed.
I'm here to serve. At your service, my lord.
Dobra, został jeszcze tylko kusznik.
No mercy for the wicked.
Ustawmy cię tutaj i spróbujmy podpalić.
For the Lord Almighty.
Dobra, mamy to. Sir Tanawal został pokonany. My mamy więcej surowców, no i Lady Dindrain oraz Sir Lanaval no są ranni. I Sir Lanaval chce wyruszyć na misję. No dobrze, niech wyruszy. Poślijmy ciebie tutaj od razu, żeś się podleczyła. A ciebie poślijmy do hospicjum. Tobie możemy już dać level upa. Więc go dajmy od razu. No. Zaczyna to coraz bardziej przypominać faktycznie zamek, zamek Camelot. I możemy w następną misję wykorzystać, żeby zbadać te ruiny Twintlewood. Zanim wyruszymy jeszcze na starcie z właśnie Sercem Północy. Ale to już zrobimy w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam was także na inne filmy na moim kanale. Bawcie się dobrze, ja będę się żegnał z wami na dziś. Na razie!